Dzisiaj w gminie Woźniki potrójne świętowanie. No przede wszystkim obchody Dni Strażaka, a więc wszystkich tych, którzy w sposób bezinteresowny ratują życie i mienie drugiego człowieka, a więc ochotniczych straży pożarnych oraz strażaków z Państwowej Straży Pożarnej. Świętujemy również 90-lecie powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Kamienicy oraz zaprezentowaliśmy nowy samochód, który trafił do tejże jednostki. Ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy Scania.
Po 3 latach organizowania tego, starania się o to wszystko i dopięliśmy swojego celu, że ten, no. Bardzo się cieszę, jest to samochód naprawdę profesjonalny, już takiej wysokiej półki.
To kolejny piękny, duży, nowoczesny samochód dla jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej Województwa Śląskiego. Dzięki temu sprzętowi jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych są bardziej mobilne, bardziej prężne, lepiej wyposażone. Dzięki temu komfort pracy strażaków ochotników jest dużo wyższy, a tym samym również zwiększa się bezpieczeństwo mieszkańców naszego województwa.
Dla mnie osobiście to jest wielka sprawa, że ten kolejny sprzęt trafia do gminy Woźniki, tutaj szczególnie dla OSP Kamienica i szczególne gratulacje dla prezesa Ryszarda Rauhuta za to, że dopiął tego właśnie celu, który sobie już kiedyś tam założył.